Kochani, opowiem wam pewną historię, która mi się przydarzyła. Mianowicie wybrałem się do restauracji i oczywiście zamówiłem danie, potem zjadłem, wypiłem, no i na koniec poprosiłem o rachunek. Kelner przyniósł mi rachunek, zapłaciłem za niego, zarzuciłem marynarkę na siebie i spokojnie kieruję się do wyjścia. Aż tu nagle wyskakuje właściciel restauracji, łapie mnie za rękaw i mówi tak. Proszę pana, musi pan zapłacić jeszcze raz. Ja patrzę na niego i nie wierzę własnym uszom. Ale jak to? Drugi raz mam płacić za ten sam rachunek, za to samo danie? A on mówi tak, bo w naszej restauracji obowiązują takie zasady. Płaci się dwa razy. Pierwszy raz płaci się kelnerowi przy stoliku, a drugi raz płaci się właścicielowi przy wyjściu. I wiecie co? Pierwsza myśl, jaka mi wtedy przyszła do głowy, to że ten facet jest bezczelnym oszustem, albo że całkowicie postradał zmysły. Ale rozglądam się po restauracji i inni klienci, których tam było dość sporo, właśnie tak robią, jak on mówi. To znaczy płacą dwa razy. Najpierw płacą kelnerowi, a potem bez szemrania, bez narzekania, bez zadania jakiegokolwiek pytania przy wyjściu płacą temu właścicielowi. Kompletny absurd, prawda? Niewiarygodna wręcz sytuacja. Chciałoby się rzec, moja noga więcej w tym lokalu nie postanie i trzasnąć drzwiami. Być może płacenie dwa razy za ten sam rachunek, za to samo, za to samo danie, wyda się absurdalne również tobie. Ale jednak w wielu kościołach usłyszysz, że tak, owszem, Jezus zapłacił za twoje grzechy swoim cierpieniem, ale ty dodatkowo za ten sam rachunek musisz spełnić dużo dobrych uczynków. Musisz złożyć hojne ofiary. A jeśli i tego by nie wystarczyło, to często będziesz musiał dodać swoje własne cierpienie w czyśćcu. A jednak Pismo Święte mówi zupełnie coś innego. Cały rachunek, jaki był do zapłacenia, został zapłacony. I to nie byle jaką walutą, ale Pan Wszechświata za twój rachunek zapłacił swoją własną krwią. Spójrz, co jest napisane w liście do Kolosan.
On zniszczył obciążające nas zestawienie długów, które przez swoje zapisy przemawiało przeciwko nam. Usunął je, przybijając do krzyża. Twój rachunek, wszystko, co byłeś Bogu winien, zostało przybite do krzyża tymi gwoźdźmi, które przebiły ręce i stopy Jezusa Chrystusa. Dlatego, jeśli pragniesz Bożej miłości i Bożej akceptacji, jeśli pragniesz pokoju i pewności, że Bóg jest z tobą, po prostu przyjdź i przyjmij tę Bożą miłość, Bożą akceptację, pokój, pewność. Nie musisz za to płacić. Nie musisz na to zasłużyć swoimi dobrymi uczynkami. Jezus zasłużył za ciebie. Spójrz, co mówi Pismo Święte. I kto słucha, niech powie, przyjdź. Kto jest spragniony, niech przyjdzie. I kto chce, niech zaczerpnie wody życia za darmo. Powiem więcej. Nie tylko nie musisz zasłużyć, ty nie możesz zasłużyć, ponieważ Boża miłość i Boża akceptacja to jest prezent, jaki Bóg chce ci podarować, a ty możesz ten prezent jedynie przyjąć albo go odrzucić. Spójrz, co mówi Pismo Święte. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. Nie jest to więc waszą zasługą, lecz darem Boga, nie za dokonane czyny, aby nikt się nie, chlu- nie chełpił. To wszystko na dzisiaj. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o tym, co czynił i czego uczył Pan Jezus Chrystus, a co zostało zapisane w Piśmie Świętym, wejdź na stronę w w w kropka j dwanaście trzynaście kropka org i zacznij poznawać Biblię razem z nami. Jesteśmy chrześcijanami ewangelicznymi.